Jeden z pierwszych banknotów dziesięciozłotowych sprzedał się za około sześćset złotych. A więc cześć, witajcie, wakacje w toku, a tymczasem na licytację banknot dziesięciozłotowy, taki jak tutaj widzicie emisji dziewięćdziesiątego czwartego roku, czyli ten pierwszy, o serii A A, tak jak tutaj, i o numerze trzycyfrowym. Sprzedał się na licytacji za ponad sześćset złotych, a ja uważam, że gdyby to była licytacja jesienno-zimowa, to cena oscylowałaby koło tysiąca, ale jednak <clears throat> słuchajcie, sześćset ponad złotych za dziesięciozłotowy banknot, no to jest już kwota bardzo wysoka. Tutaj screen widzicie z tej licytacji. Czego jeszcze szukać? Słuchajcie, okazuje się, że banknoty o serii A A zostają najczęściej odkładane, a tymczasem droższe są banknoty serii A B do A Z i B A do B Z. Katalog wycenia w stanie pierwszym za trzysta złotych taki banknot, a w stanie pierwszym serii A A tylko za sto trzydzieści, więc widzicie, jest tutaj duża różnica, a więc taki banknot w stanie idealnym roku dziewięćdziesiątego czwartego serii A B do B Z aż y, kosztowałby dużo więcej, więc jeżeli ktoś ma taki banknocik w takim gradingu, bo to jest taki grading na banknoty, już Wam tutaj robię większy rzut. Tutaj jest specjalna taka folia, żeby te banknoty się nie niszczyły. Jest to takie sztywne wykonanie, więc wszystko tutaj jest elegancko. Bardzo dobrze to idzie przechowywać. Mamy tutaj pierwszą stronę. Z drugiej strony wygląda to tak. I w takich foliach te banknoty oczywiście są dużo droższe, ale luzem też są poszukiwane i powiem Wam, że czasami ceny są podobne. Nie ma to takiego miejsca jak w gradingu monet. I od razu mówię, słuchajcie, no nie ma szans już znaleźć takich banknotów w stanach idealnych. I powiem Wam więcej, tak już większość z Was wie, spróbujcie sobie oglądać przez całe wakacje banknoty dziesięciozłotowe i szukać emisji dziewięćdziesiątego czwartego roku. Powiem Wam, y, ciężka sprawa. Wszystkie te banknoty już zostały przerobione w brykiety, zniszczone. Oczywiście dziesięciozłotówka jest tym banknotem, który jest najpowszechniejszy, najczęściej używany, więc najszybciej się niszczy. Powodzenia, szukajcie chociażby emisji dziewięćdziesiątego czwartego roku. Oczywiście, tak jak wcześniej wszyscy już wiedzą, poszukiwane banknoty, najniższe numery pierwszych emisji, pierwszych y, serii.
Tak samo, no jeszcze seria zastępcza, słuchajcie, nie powiedziałem, to jest ta seria najdroższa. Tutaj musiałyby być cyferki Z A i wtedy katalog wycenia na siedemset złotych w takim stanie niezniszczonym banknocik, więc wszystko przed nami. Może w, w końcu jakaś licytacja taka wyskoczy i będziemy wiedzieć, jaka jest realna cena. Póki co wakacje, jeżeli ktoś coś ma do sprzedania, nie sprzedawać, bo w wakacje się sprzeda Wam to najtaniej, chyba że coś macie mega poszukiwanego i, te, i cena tego zawsze jest ta sama. A ja Cię, mój drogi widzu, zachęcam do zbierania banknotów. Możecie sobie zakupić takie albumy, wszystko w sklepie S-Numizmatyka, link do sklepu poniżej i zbierać sobie po prostu walory, między innymi banknoty, monety, są tam akcesoria do, do zbierania monet i banknotów, różnego rodzaju albumy, przegródki, segregatory, duże, mniejsze albumy. Możecie sobie taki album kupić. Wszystko na początek, niewielkie pieniądze, macie dziesięć procent zniżki na kod Zakapior dwa tysiące dwadzieścia jeden ode mnie. Wchodzicie tam sobie, link do tego sklepu, jak już powiedziałem, jest poniżej. Oglądacie asortyment, przemyśleć szczegółowo, co będziecie zbierać i ile potrzebujecie i dokonać zakupu. I między innymi też taki mały, można zacząć od takich małych albumów. Tutaj popatrzcie się, ciekawe numery zbieram. No i mieć to wszystko ładnie pochowane i posegregowane. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się, do następnego. Hej!